Jeszcze trzecią z serii zróbmy, o. Au. A czemu mnie tutaj? Przecież tutaj to ja nic nie zdziałam.
Jak to nawala, nie?
Au.
A!
<laughs>
No złapałem. Nie w tą stronę.
A! <laughs> Okej. Ała. Do dwie rakiety to już trochę dużo.
Oj! Nie! Czekaj, czekaj.
A! Płonę, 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 płonę. Gdzie ja jestem? Ja myślałem, że na dole się zespawnowałem. No cóż, przykra sprawa. A! Okej, tu mogę być.
Oj.
Nine! Albo dobra, okej. Tylko mogłeś to zostawić u góry. Weź to złap i idź do góry. Ja tu postoję. Poczekam.
Żeby poszukać jakiegoś sekretnego przejścia.
O! O. Ogólny to tam mogę ominąć.
Do góry to albo... No właśnie. <laughs> Próbuję to do góry zanieść.
Ty, no problem. Sorry. Ui, moje.
Wszystko?
Wszystko. Tylko kłębowina.
Finally, someone made it.
Finally, someone made it. <laughs>
Tak.
Ta gra jest świetna.
You do know there's an A plus, right?
You do know there is a A+.
Ja miałem... You got an A!
<laughs> Idziemy kupić głowy. No.
Teraz mnie tepnie.
Rozumiem, że synchronicznie sprawdzamy Facebooka.
No. <laughs> Podpisywałem komuś po prostu.
<laughs> Pum. 10, czyli możemy dwie. Ps, ps, ps. Tu mam odkurzacz.
Ja mam żabę.
Ja mam coś. Dobra, zaraz sprawdzimy, co to jest.
Oj, coś też jeszcze mam.
Ty, skąd ty miałeś 15?
Nie, nie miałem 15, miałem dwa tylko kupiłem.
Niech będzie kwadratowa.
O, eyeball.
O!
The fuck?
<laughs> Nie wiem, co to jest. Z kotełem na głowie.
Gościu z kotem na głowie.
<laughs> Patrz na jego minę.
Człowiek samolot.
O, ale fajne. Możemy oboje chodzić w tych. W pingle. <laughs> No jeszcze jedną mnie jest. Ale fajną ty masz. <laughs> Dobra, czas. Czas na przebieranki.
To się skustomizować trzeba, no.
<laughs>
Jak to się robiło?
W starcie normalnie.
Feel free to customize your prisoner, performer.
O, ona jest świetna. Czekaj, sprawdźmy, jakie bronie mi doszły. O, to i odkurzacz. A, wciągacz, to odkurzacz, no. To wiadomo, jak odkurzacz działa.
No czekaj, czekaj.
Ło!
LOL, nice.
Fajne.
O, też to mam.
A to jest Nerf gun normalny.
Tak.
Ale fajny, ogłusza. Ale fajny zasięg ma. Poczekaj, bo ja muszę zmienić te bronie, bo one są do dupy.
LOL.
Ale chciałem jeszcze inną tą.
I think you should pick
Chciałem trójkątną.
Samolocik jest chyba lepszy od żaby, nie?
good things and not dumb and stupid things.
O!
Chociaż żaba też jest fajna. Wypluwa z siebie bombę.
Co ja tu jeszcze miałem?
I ona jest homing w zasadzie. Widziałeś to? Patrz, jak ona biega.
Biega za kimś? Czy za mną? Czy coś?
No zobacz sobie.
No czekaj, bo ja tu przeglądam te opcje. Dobra, powracam do mojej ulubionej kuli ognia.
Oh, you're gonna pay for that.
No poka.
O nie w tą stronę.
O! Ale beka. Czas na koteła.
Na koteła!
O, backstage, jak zwykle. Czekaj, czekaj, nie widzę, mam coś w oku.
<laughs>
<laughs> O, do not escape.
I did chuckle a little.
It's just act natural. Widzisz, ty widziałeś te napisy.
Tak.
<laughs> I
Get the best time to win. Get the worst time to lose.
nie widziałem wcześniej.
<laughs> Get the best time to win. Get the worst time to lose. O lol. Au.
Au.
Rock on, my little naked friend.
A mój pieseł się zdenerwował nawet.
Dobra, coś tu się dzieje niedobrego.
<laughs> Suicide kill.
Co?
Nie!
O, czemu ja na początku jestem? Nie chcę być na początku. Nie masz to wyłączyć.
No jak to, po co?
No.
To tam nie przejdziemy.
No panie pan, otwórz pan oczy. <laughs> Hop! To było synchroniczne, że tak powiem.
Au.
Dobra, rzuć mną. O, jak to zrobiłeś?
Poleciałem, nie? A tam jest, o, weź to ten.
Dobra, mam coś.
Dobra.
Już wyparował. Dobra, to ty bierz kod tamtego. Tego, a ja spróbuję pójść dalej. O, znowu niefajne. Pęk.
O, nie.
A! Trzeba na... Gdzie ja jestem?
O! Miau, miau, miau.
<laughs> No dobra, ja tam nie wejdę teraz. O, okej. A! W ostatniej chwili. Pęk. Co ty próbujesz zrobić, mój panie? O, ale mi przycięło.
No zaraz przejdziesz, no dołem. Przejdziemy obaj, ale tam jest teleport, zobacz.
No to poczekaj, ja przejdę na drugą stronę.
O! No tak, teraz ty potrzymasz dla mnie!
Poważnie?
Tak.
<laughs> No i po co to zrobiłeś? No czekaj, no zostań przy tym teleporcie. Mamy 8 sekund, no panie.
No to czemu nie puścisz po prostu?
Nine, nie zdążymy. Nie. Nine.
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 Scene failed. A, bo tak trzeba wyskoczyć. Fuck. O, pff.
A ja wiem, czemu to się...
Ładnie tak po moim trupie.
Żeby tego koteła się pozbyć.
Aha! Lol. To już tam poczekaj.
Dobra, ja pójdę dalej, wiesz, po prostu.
Jest, przestań się denerwować.
How do they float like that?
A już poszedłeś? Dobra.
No, zapij dalej. Come on.
How they fly like that, huh? Musisz sobie wyłączyć, nie?
Czekaj. No właśnie. Nie ma tu nic więcej?
Nie.
A!
O, sorry.
Miau, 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 miau.
Tak miało być.
Jest.
Jam, jam, jam.
Hop.
Au.
Aha, to w ten sposób działa, dobra.
Ups. Pff, widziałeś to combo?
A! <laughs> No to było bystre. A! <laughs> Gdzie nas spawnowało? <laughs> O, to też jest bystre.
Damn it.
Ja jestem gdzieś tutaj. O, ty jesteś gdzieś tam. Nine! Nie, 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 nie. Chociaż to było, to nie było pułapką. Okej. To też trzeba wyłączyć, czekaj. O.
O, lol. Precision moves.
Delikatnie.
Fuck.
<laughs> Zejdziesz na sam dół? To ja od razu pójdę dalej.
Oj! Unfair.
Ale masz gema.
Tak, tak.
A!
Careful.
<laughs>
Performers aren't cheap.
Nie!
Klucz! Czek.
Mam nadzieję, że tam są potrzebne wingi, nie?
Ty no chodź tu.
LOL.
Wiesz. A!
You're all tiny champions in my eyes, unless you get win.
<laughs> Wow, prawie. Ale róże dostaliśmy.
Tak. Famous. Yep.
Chapter complete.